Witam serdecznie na kanale WKRL. Dzisiaj nagrywamy z nowym gościem.
WKRP.
Dzisiaj będziemy nagrywać filmik z gry Podwójne Obby, znaczy będziemy połączeni łańcuchem i to jest reforma kanału. Kanał zacznie się zmieniać, ponieważ z kanału tego, co mieliśmy wcześniej, czyli sam nagrywałem, ten kanał będziemy nagrywać już we dwójkę. Będą wpadały filmy też solowe moje i mojego kolegi WKPR-a, ale będziemy głównie nagrywać razem i to może się wam spodobać. Przepraszam za przerwę na moim kanale, lecz no przerwa była potrzebna. A teraz co? Przechodzimy obby, cały czas do przodu idziemy, prawda?
Nawalamy teraz w górę.
No, wciągnąć cię, chłopie, wciągnę cię moim długim sznurem.
I co?
Dobra, checkpoint, checkpoint.
Ciągnij mnie.
Tylko jest jakieś.
Idziemy na...
No, chłopie, dochodzimy do końca.
Szybko to.
Chyba nie w dzisiejszym odcinku.
Bo jeszcze to bardzo szybko to przejdziemy.
No. Lecimy, nie śpimy.
I będzie GG. Koniec.
Oj, tak. Dobra.
No, no, tak w tyle zostajesz.
No, ja taki szybki nie jestem jak ty.
Trzeba zamknąć. Co?
Ale to trzeba. Ja taki szybki jak ty nie jestem, dobra, teraz trzeba to obejść. O kurde, jakie to są te... Jak to się nazywa? Kombinacje. Ja nie mogę.
Jak to się robi? Kurde.
Dobra, musisz mnie wciągnąć chyba. Musisz mnie pociągnąć w górę. Dobra. Dobra, nie, <laughs> już byłem na górze, a mnie Co to, chłopie, jest?
No, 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 no.
Dobra, jestem, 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 jestem.
Wciągam. Wciągam.
Jestem, jestem, jestem. Dobra. Ładnie, teraz ja cię muszę wciągnąć.
No, no.
Dobra, wciąga się E?
Wciągaj mnie.
Tak.
No, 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 no.
Chłopie, to jest taki ragdoll.
Wciągaj.
Dobra, jesteś. Tak, dobra. Teraz znowu cię muszę.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj, dawaj.
Jeszcze raz, dobra, E.
Sięga.
Przytrzymaj E. Żebym ja nie spadł, chłopie. Dobra, jesteś.
No raczej nie. No i teraz razem.
Teraz trzeba skoczyć. Dobra, wskoczyłem.
Serio? Ja nie skakałem.
Znaczy nie trzeba było wskoczyć, ale tam była taka mała przerwa. Dobra, teraz musisz mnie też ty wciągnąć.
No i to co?
Czekaj, Wow! Musisz.
Wow, wow, thanks.
Wciągaj mnie, chłopie. Ciągnij do góry.
Ha.
Dobra, <laughs> haha.
No, dawaj.
Dobra, teraz ja cię muszę wciągać. Dobra.
Wow, wow.
Dobra, teraz ja cię muszę dalej wciągać.
Teraz możemy... No.
Teraz jedna osoba chyba musi tutaj stanąć i to jesteś, ty musisz być.
Nie, razem. Co się dzieje?
Aha, nie wiem. Aha, pozdro.
<laughs> No nie.
Dobra. Dobra, już jesteśmy na jakiejś innej mapce, już jest, nie wiem, jakiś forest. Coś takiego. Dobra, teraz są bump jumpy, trzeba teraz na to skoczyć równocześnie. Dobra, trzy. Chłopie, równocześnie.
No to, no nie. 3, 4.
Trzy, cztery!
No!
Dobra, ja jestem, nie bój się. Wciągnę cię.
No ja nie, ja mam patologię. No.
Ty nic nie umiesz, żadną grę grać nie umiesz. Dobra, wciągnąłem cię już. Oj tak. Dobra, teraz ty musisz mnie wciągnąć.
No,
Chłopie, ciągnij, chłopie.
no, no to prawda.
Tylko czy mnie wciągniesz, chłopie?
Wciągam, mocno cię wciągam do góry.
Kurde, ci powiem, że trochę ci powiem, że ta gra jest chyba zbugowana. Ale tylko troszkę.
Nie no, ja, co ty gadasz? Ja się wciągnę. No, wow, wow.
Wow, ale widziałeś to, jaki chłopie ten?
<laughs>
Dobra, teraz ja cię muszę wciągnąć. Ale nie muszę.
No, no, no.
Dobra, chłopie, skacz.
Nie, daję radę.
Skaczemy teraz szybko. Ty zawsze dajesz radę. Dobra, teraz szybciutko, teraz hop, tak wokół dużego klocka.
Nie da się.
Wow.
No.
No, ale zrobiłeś patologię.
Dobrze, że jesteś, chłopie. Gdyby ci nie było, to by był większy problem. Dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś tu. Dobra, bo potem prawa autorskie będą, chłopie, jak zacznę to śpiewać.
No, tego
Czekaj, musisz wolniej. Bo inaczej, chłopie, nie zdążę.
jak było?
Dobra. Dobra, jest git.
O, chwila.
Szybko, chłopie. Tu nie można, chłopie, zamulać, bo jak zamulisz, to umierasz. Ale tu jest, chłopie, jakiś
Łańcuch się chyba da. To same bugi są w tej grze.
niebieski, chłopie, niebieski jak ja.
Ja jestem czerwony, bo tak.
Bo się bardzo złościsz. Jestem zły.
Co ty mu?
Dobra, checkpoint. Dobra, teraz trzeba zjechać, chłopie.
No. Będzie Radgol. Nie.
Wow. A.
Skacz, skacz, skacz. Dawaj, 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 no.
Czemu? Czemu mam skakać, co ty, chłopie?
Speed na tej gry 25% dopiero mamy.
Dobra, chłopie, ty jesteś schizofrenikiem.
No.
Chciałbym...
<laughs> No dawaj, dawaj.
No, ej, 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 ej! Prawie spadłem.
Wiem.
Dobra. To mamy już, chłopie, 50% ja mam.
No bo żart.
Do mety. Znaczy za chwilę. A z...
20. What?
What?
No!
Dobra, ten.
No!
Czyli można zemrzeć. Dobra, uważaj na tego uważaj na tego dużego.
Naprawdę.
To trzeba się zmienić. No, please, help!
No!
No bo mnie strąciłeś.
Patologię!
Strąciłeś mnie, chłopie.
No ty też. No, no kurde, to tyle.
Dobra, trzeba
Nie, nie ciągnij, nie ciągnij, nie ciągnij.
Nie ciągnę, chłopie, ja nic nie robię, ja chcę spać tylko spokojnie. Dobra, za chwilę.
<laughs> To nie.
Dobra, spadniemy do wody, dobra i teraz...
Patologia w tej grze.
Dobra, restartujemy.
Jest to nie.
Dobra, i teraz spokojnie. I musimy się dogadać.
3, 4, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Znaczy, teraz spokojnie. Dobra, teraz stój, dobra, hop, hop. I teraz skacz pierwszy. Ja drugi. Dobra, i teraz ja pierwszy.
No wow, wow.
O ty, chłopie. Dobra, jest jakaś platforma.
Teraz, teraz, teraz. Nie, nie, no, no, no.
A to trzeba jak będzie ona...
Jak się robi?
Dobra, chłopie, szybko! Let's go!
O, tu jest śnieg, tu jest śnieg, tu jest śnieg.
Chłopie, lód. A, no, no, wait, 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 no! Chłopie, ciężkie to nawet.
Dobra, jest.
Ja myślę, że to będzie łatwiejsze. Chłopie, śnieg sypie. Kurczy syn.
Skacz, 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 skacz. No, no, no.
Skaczę, chłopie, próbuję, ale ciężko jest.
Ale patologia, weź ciągnij mnie.
Dobra, ja cię wciągnę cię. Szybciutko.
Oj, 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 chyba się nie da. O, a.
Da się, co się, chłopie, nie da. Tu się wszystko da. No i dupa.
No, wow.
No, oj, chyba się zbugowałem. Jeszcze raz. Dobra, jestem. Dobra.
No, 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 no. Teraz w górę.
Skaczę. Dobra, skoczyłem i teraz co dalej?
3, 4.
Gdzie? A tam, znaczy 3, 4.
Wow, wow.
Dobra, jest pięknie. Dobra, teraz na kuly, chłopie, trzeba uważać na kulę. Dobra, teraz szybko.
Dawaj, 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 dawaj. Stop, stop, stop.
Dobra, stój. Szybko.
Dawaj, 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 dawaj.
Stój.
Dawaj, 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 stop.
Szybko.
Patologia.
<laughs> Stój. Szybko. Dobra, jest pięknie.
Dobra, GG, bang.
Dobra, teraz jakaś nowa mapa, co to jest? Jakiś, chłopie, sklep. Może coś kupimy, chłopie. Nic nie kupimy.
Robuxy.
<laughs> Chyba nic nie kupimy. Ale dobra.
<laughs>
Dobra, teraz ty musisz skoczyć, ja to nie wiem gdzie, musisz mnie wciągnąć potem.
Skocz.
Gdzie?
Przed siebie.
No dawaj.
No, no. Brawo, thanks.
Bagieta, dawaj.
Górę.
Dobra.
Teraz ty, ja muszę skoczyć?
Nie, czekaj chwilę. No skacz.
No idź, idź cały czas.
No skacz!
Idź.
Dobra.
No. No, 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 no.
Jesteś wciągany. No chłopie, wciągnę cię.
Wciągaj mnie mocno. No kurde no.
Chłopie, w Izraelu się lepiej ciągnie.
No wiem. Prawda.
W sumie powinniśmy mówić tak. No.
<laughs> Wow.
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 Dobra, sam mogę się wybić, dobra. Teraz mamy checkpoint. No i co?
Lecimy dalej.
No i lecimy dalej. Teraz musisz mnie wciągać, ale chłopie, mów jak mnie wciągasz, chłopie.
Wciągam cię mocno.
Więcej spokoju, chłopie, w tym wciąganiu. Wciągam cię, czekaj, wciągam cię.
Czemu? Ja wciągam bardzo mocno, bo wciągać lubię.
Widać, widać, nie tylko wciągać, chłopie. Dobra. Ile my tu jeszcze mamy, chłopie, do gry, do postępu? Ile jeszcze pięter? Jeszcze mało.
Ja mam zero. Mi się coś zbagowało.
Ja też mam właśnie zero. Chłopie, nie mogę cię wciągnąć.
Kurczę, nie mają postępu.
To nic chyba...
No.
Dobra, wciągnięty.
Stop, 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 stop. Hej, hop. Hop. Teraz ja cię wciągam mocno.
<laughs> Ty, spokojniej trochę.
<laughs> Mocno cię wciągam.
Się trochę... No chłopie, ty mnie ciągniesz, że jak mało kto.
Dobra.
Dobra, i teraz skaczę i cię wciągam. Dobra, jesteś wciągany. Dobra, jesteś.
Wciągnąłeś, brawo. Wciągamy się dalej. Ta gra tylko na wciąganiu polega. Dobra.
No, dobra.
3.
No, co trzy, chłopie, co trzy? Po prostu idziesz na górę. Co trzy, co trzy, co trzy.
Nie.
<laughs> Dobra, tutaj są jakieś, chłopie, wiatraki, chłopie.
<laughs> Wow. Wow. Idź prosto, prosto, idź prosto, idź prosto.
Turbinsy.
Nie zatrzymuj.
Turbinsy wiatrowe, chłopie.
Takie czarne, białe znaczy.
<laughs> Takie czarne, znaczy białe. Chłopie, uspokój się.
Wow, wow, wow. Wciągnij mnie mocno.
Dobra, wciągam cię, wciągam cię. Ja bym cię, chłopie, nie wciągnął, oczywiście. Dobra, jesteś. Dobra, to szybciutko.
Chodzimy.
Trzeba to przejść, chłopie, szybko. Nie ma czasu.
No.
Już jesteśmy wysoko, naprawdę. Jak spadniemy, chłopie, to koniec.
To będzie patologia.
Dobra, ty musisz teraz przejść i mnie wciągnąć, chłopie. Dawaj.
Wow, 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 wow.
Wow, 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 ej, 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 wow, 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 wow.
To ja ci powiem, że no to pogramy.
Ty. Jękała. Jękała.
No musisz tam wejść, no nie możesz mnie na tym klocku wciągnąć, bo ja tam się nie ten.
To są ostrze jakieś. Się boję, kolce.
Też bym się bał. Dobra, teraz szybko, teraz szybko, ja...
Uważaj, uważaj. Dawaj, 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 dawaj. Będzie koniec.
O, stój! Half? Dobra.
Wow!
Mówiłem, żebyś stał!
Wow!
<laughs> Mówiłem, żebyś...
Nie widziałem tego, to było... No!
No, chłopie, no. Za chwilę się odpinam, chłopie, i sam lecę. Stało się, chłopie, nie...
Nie odpinaj, no.
O! <laughs> I'm sorry!
<laughs> Sorry.
I'm so sorry.
Zapomnij.
Don't leave me.
No.
Dobra. Jesteśmy. Chłopie, nie mamy łańcucha kolorowego. Zabrali nam kolorowy łańcuch.
No.
No, wciągaj, wciągaj.
Już mamy.
Ciebie obijasz na tym, chłopie. Za chwilę koniec odcinka, to się, chłopie, obijasz.
Co ty gadasz do mnie? Jak ja, no co?
No wciągaj mnie, chłopie, co ty robisz? Chłopie.
No!
Wake up, wake up.
Wow, wow.
Dobra, teraz i 3, 4, wait, znaczy ten half?
No.
Czy jak się mówi stop po niemiecku?
Chyba half.
Idziemy? Nie inaczej, stop.
Go! Ile tego jest?
Mówię ci, chłopie, 100, stop, a ty, no i...
Ale nie.
Co?
No ja nie! Ja nic.
Co? What? Chłopie, ty się tak obijasz. Dobra, widzowie. Ale to by było już na tyle pierwszego odcinka. Chodź tutaj. Stój, chłopie. WKPR, stój. Widzowie, to jest koniec tego odcinka. Zapraszam was do obejrzenia dalszej części, która będzie za chwilę na moim kanale i na kanale WKPR-a. No co, na dzisiaj się z wami żegnam.
Ładnie.
BIOS.